Są drzwi, zobaczymy, czy otwarte. Nie, widać zamknięte. Ciekawi mnie, czy zaraz po opuszczeniu to było wszystko zamknięte, czy oni to w większości pootwierali. Już bardziej wygląda, że to się dopiero ci złomiarze dobrali tutaj, co nie? Do tych drzwi. Telefon.
Rozwalony całkowicie.
Ty, takie. Guten Tag. Czy dodzwoniłem się do siedziby Führera? Nie, chyba nie. Co my tu mamy?
A tu, a tu jest reszta telefonu.
Ta. <laughs> Pewnie ktoś chciał się tylko do kabelków dobrać, a resztę zostawił. O, flaszka. Kolejne puste pomieszczenie. O. Jakieś dłuższe pomieszczenie. Lodówka. Przewrócona. No, wygląda to jakby jakiś Armagedon przeszedł, co nie? Znicze. U. Liczę, że, że tu są znicze. Znaczy nie liczyłem na to, ale są. Kibel. Trochę nie w tym miejscu, co powinien być. To jakiś tłuk, potłukł szkło. Telewizor stary. Uff, ale tu układów scalonych i różnych kabli. O, ekran jest nawet cały, zobaczcie. Wygląda taki, taki Rubin z lat siedemdziesiątych, co nie? Pamiętam, moja taka starsza ciocia miała taki telewizor, już czterdzieści lat miał. O. Kolejne pomieszczenie. Znowu kibel. Niczego nie ma. Co tu jest? Tu była kuchnia. Tak mi to wygląda. Pamiętam, ja kiedyś mieszkałem w starej kamienicy, to trochę tak wygląda, tylko to jest chyba jeszcze starsza, gdzie na kilka mieszkań na przykład były wspólne pomieszczenia, na przykład wspólna łazienka, czy wspólna kuchnia. Jest wejście na górę, ale chyba nic tam nie ma.
O nie, nie ma tam niczego. Tak, jakbyśmy byli bezdomni, to byśmy mogli sobie tam pospać, co nie? A ja tu się zbyt pająków boję, żeby spać z nimi, ale no. Takie, dla takiego bezdomnego to nawet niezłe miejsce, co nie? I nie jest wcale tak zimno, tak.
No ja tu nigdy nie będę bezdomny.
Mam nadzieję, że ja też nie. Bo nie wyobrażam sobie szukać jedzenia na śmietniku, ty. Ja już się brzydzę zjeść jogurtu, który jest jeden dzień przeterminowany, a co dopiero szukać jedzenia na śmietniku. O, tu już pojedyncze okno.
Ja bym
Zobaczcie, jest taki zrobione, żeby tutaj jakiś gruz nie spadał ludziom na głowy. I mamy widok na ulicę. O, to był żyrandol. Fuck. Dobra, chodźmy stąd. Musiałem się upewnić. <laughs> Dobra, i chyba ten korytarz już jest w pełni zwiedzony, co nie? No zobaczcie, tu chyba były te kible, które są powyrzucane na zewnątrz. Musieli się dobrać do rur. Chcesz tam przejść?
Nie.
Wiesz co, ja tam przejdę i zajrzę, jak wygląda to w tej rurze w ogóle tam. O, zobaczcie. Tu jest niższy strop, więc po prostu te rury wychodziły przez tą dziurę i szły tam gdzieś na dół do kanalizacji, co nie? A co mamy tutaj? No. Stop wariatom drogowym. Dzisiaj bardziej pasowało stop wariatom spis. O. A tu tapeta, która imituje cegły. Albo raczej emituje, jakby powiedział Arrow. Ładna lampa w sumie, nie? Tak, ludowy taki wzór trochę. Kolejne tym razem puste pomieszczenie. Otóż cały czas poziom trudności rośnie w miarę wysokości. Tu już nie ma barierek, a tu widzicie, schody są drewniane. Więc tu bym preferował, żebyśmy szli jeden za drugim, nie jeden za drugim, tylko najpierw jeden, potem drugi, co nie? Tak w, w odstępie, żeby nie obciążać tych schodów. O, tu przez drzwi przejdziemy.
Książ... Różne książki tu są.
No. A jak ktoś czegoś szukał i...
Fizyka, Anglik.
O fuck, kurde. Normalnie szkoła, co nie? Ciekawe z jakiego to roku. Student's Book. No bo tak, w takich warunkach to ja mogę szkolne książki przeglądać.
Starter.
Bylem nie musiał robić żadnych zadań. Pff. A tu chyba jest zjarane, sam zobacz. Chyba się paliło, co nie?
No to wygląda.
Ale dziwnie się paliło, bo spaliło się jakby ściana się spaliła, a podłoga już chyba nie. Lodówka kolejna. Widzicie, widać tutaj te zbrojenia, a raczej jak to w starym budownictwie była. Takie bieda zbrojenia, czyli jakaś trzcina. Taki rowerek. Pojazd dla Kaczyńskiego, zobacz. Idealny na jego rozmiary. O! Zobacz. A czymś takim to Kaczyńskiego do Sejmu wożą, jego ochrona. O, a tu podręczny domek. No, jeśli jesteście bezdomnymi i chcecie coś kupić swojemu dziecku, no to nie musicie kupować, bo możecie to znaleźć. O ile, to są już świeże szyby. Trochę brudne, ale umyje się i będą jak nowe, co nie? Tu byliśmy? Nie. O, tu jest już rozłupany w pełni piec kaflowy. Pamiętam, w tym pałacyku w Grzymkowej Woli też były takie piece kaflowe w pełni rozwalone. Tylko tu jest tak po kawałkach rozwalone, a tam były takie zupełnie rozwalone. Co my tu mamy? O, nie, tam tylko jakaś taka skrytka, więc tam nie ma pomieszczenia. A tu? Tu już jest pomieszczenie. Nie, nie, tam jest bezdomny. Idziemy tam? Tam chodźmy.
Co taki ochraniacze? Ej. Zobacz. Ochraniacze na łokcie? Pamiętam, ja sobie takie na kolana kupiłem. A to chyba tak na łokcie. <laughs> I to aż nowe. Ale no nie wiem, no. Chyba nie powinniśmy tego brać, co nie? Okap. To musiała być kuchnia. O, to są chyba te drzwi. Zobacz. Które widzieliśmy od tamtej strony, więc... Tu zamurowali drzwi i zrobili taki schowek dwustronny. Ciekawy patent. Dobra, kamerka nagrywa. O, tu kolejne jakieś książki, zobacz. O, tu jakaś grzałka. Nie wiem, to się podgrzewało. To taki chyba... Nie wiem, tu się na tym... A, na tym się pewnie stawiało garnek czy coś i to, to, to podgrzewało, co nie? Coś takiego. Wiecie, szczytem moich kulinarnych umiejętności jest zrobienie kanapki, więc no, nie będę się wypowiadał. Czekaj, kurde, <laughs> ja tu przecież lampę zostawiłem. Lol, dziurawa potrafi być ta moja pamięć. Wiecie, chyba nasz bezdomny się obudził i nie...
Spierdalamy.
Nie, wystarczy się tu schowamy chyba, nie będzie nas szukał. Ja jeszcze nie wiem, jaki miałby zamiar wobec nas. Ej. Grudzień dwa tysiące dziewiętnasty, więc ten budynek chyba został opusz- opuszczony wcale nie tak dawno temu, co nie?
No.
A tu jest pokazane, w jakim stanie byłyby moje kwiatki w domu, gdyby nie to, że mama każe mi je podlewać. <laughs> O, klosz zachowany. Żarówka wykręcona, ale też jest tak. Żywe to. Nie wiem, jaka ogólna konstrukcja tego budynku, ale wydaje mi się, że po takim generalnym remoncie nadawałby się jeszcze do zamieszkania, co nie? Good. Zgrzewki wody. A to było takie ten, taki zbiornik yy, do podgrzewania wody. Wiem, jak byłem...
Czyli, czyli boiler.
Tak, dokładnie. Jak byłem na wakacjach w takim ośrodku starym, to właśnie było coś takiego. Tylko trzeba było oszczędzać wodę niestety, bo...
Ja mam cały czas boiler.
No, to ci... A ty mieszkasz w starej kamienicy, czy gdzie? Gdzie mieszkasz?
W starej już kamienicy.
No, no to pewnie jest podobnie, co nie?
Ja mam boiler tylko że nowszy.
Może twoja kamienica też kiedyś będzie opuszczona i pójdziemy tam na urbex, co nie? <laughs> Za jakieś ileś tam lat, co nie? Dobra, ja tu zajrzę. Tu niczego nie ma. Tu też nie. I tu nie. I tu też nie. Myślę, że już wszystko poprzeszukiwane, no. Dobra. Teraz cicho przedostajemy się do tamtego pomieszczenia.